Witam Was na kanale Budowa Dzień po Dniu. Kontynuujemy serię objazdów po naszych inwestycjach. Dzisiaj znajdujemy się w Zieleniewie pod Kołobrzegiem, a budynek, w którym stoję, to jeden z dwudziestu sześciu planowanych lokali inwestycji nad Doliną. Zapraszam Was bardzo serdecznie. Pierwsza rzecz, na którą chciałbym zwrócić Waszą uwagę, jest to architektura planowanej inwestycji. Faza przedinwestycyjna, w której również braliśmy udział, była bardzo trudna i skomplikowana ze względu na oczekiwania i pomysły architekta, który nie chciał popuścić ani kawałeczek, jeżeli chodzi o formę tego budynku. Efekt jest bardzo interesujący. Widać geometrię dachu, kilka dość nietypowych elementów, jak chociażby ten kosz, który łączy dwie połacie dachu. Oczywiście wykonawczo powoduje to kilka problemów, a przede wszystkim kontrola i nadzór, odbiory tego typu elementów wymagają sporego za-, zainteresowania i zaangażowania kadry inżynierskiej. Niemniej jednak uważam, że udało się wypracować świetny efekt, który właśnie widzimy w postaci bryły budynku za mną. Elementem, który wyróżnia tą inwestycję względem większości naszych realizacji, jest forma, w jaki sposób architekt zapewnił status, że ten budynek jest jednorodzinny, dwulokalowy. Muszą się stykać ze sobą dwa pomieszczenia i one się stykają tutaj na piętrze. Ale w poziomie parteru mamy przelot do ogródka. W efekcie tak naprawdę kupujemy dom w zabudowie jednorodzinnej dwulokalowej, ale nasz obiekt możemy obejść dookoła bez jakichkolwiek kolizji z elementami sąsiada czy z ogrodzeniem. Jest to rzadko spotykane. Oczywiście wymaga to dodatkowych kosztów, ponieważ tutaj mamy miejsce postojowe, a nad nim pomieszczenie ogrzewane. Jednak uważam, że efekt jest bardzo ciekawy i rzadko spotykany na rynku.
Witam wszystkich serdecznie, nazywam się Adrian Andrzejczuk. Realizuję inwestycję nad Doliną w Kołobrzegu. Jestem odpowiedzialny za projekt deweloperski składający się z dwudziestu sześciu jednostek mieszkalnych. Kacper i Kuba e, współpracują ze mną już ponad rok czasu, więc ta współpraca układa się świetnie. Od samego początku starali mi uświadomić e, różne ryzyka, które towarzyszą nie tylko przy samej realizacji, ale też w procesie przygotowawczym i dzięki temu, mimo bardzo skomplikowanej bryły budynku i budynku, który należy do segmentu premium, udało nam się uzyskać taką cenę, która pozwoliła na dobrą komercjalizację na danym rynku.
Przejrzysta wizja oraz pewność co do tego, jaki produkt chce uzyskać nasz inwestor, nie pozwoliła na zbyt wiele ustępstw w czasie projektowania. Dzięki temu uzyskaliśmy bardzo ciekawy efekt w salonie, który jest spotęgowany przez te dwie witryny, o ogromnej rozpiętości robią piorunujące wrażenie w środku, przebywając w niedużym salonie, ale wrażenie jest naprawdę niestandardowe, rzadko spotykane. My oczywiście musieliśmy się troszeczkę napocić we współpracy z konstruktorami, jak wykonać te elementy żelbetowe, żeby koszt nie był aż tak duży, dociążający, żebyśmy zmieścili się w zaplanowanym budżecie, a żeby produkt wyróżniał się na rynku nie tylko lokalnym, ale też w skali całego kraju. Myślę, że efekt robi wrażenie. To właśnie dzięki nieprzejednanej postawie naszego inwestora co do unikatowości jego projektu udało nam się zmieścić takie elementy, jak chociażby ta sypialnia. Nie spotkałem się jeszcze nigdy z czymś takim. Mamy okno prawie na całej ścianie z jednej oraz z drugiej strony oraz dodatkowo otwartą kubaturę aż do samej belki kalenicowej. Jest to sypialnia na pewno na miarę najwyższego, najlepszego apartamentu w jakimkolwiek miejscu na świecie. Nie będę ściemniał, taka bryła, taka forma nietuzinkowa musiała wymusić pewne podrożenia budżetu, pewne dodatkowe koszty do poniesienia. Jednym z nich są płatwie stalowe. Zarówno belka kalenicowa, jak i właśnie płatwie pośrednie są wykonane w postaci hebów stalowych. Oczywiście jest to koszt niemały do poniesienia, jednak dzięki temu mogliśmy uzyskać ogromną kubaturę i przestrzeń, wysokie pomieszczenia. Praktycznie w każdej sypialni jest możliwe wykonanie wysokiego sufitu. Jest to też rzadkość na inwestycjach deweloperskich. Dajcie znać, czy waszym zdaniem wartość tej otwartej kubatury jest na tyle duża, że ponosilibyście takie koszty dodatkowe. Dla każdego lokalu myślę, że nie da się zejść poniżej piętnastu tysięcy złotych, jeżeli chodzi o montaż tego typu płatwi. I co najważniejsze, cała ta inwestycja została zaplanowana, zaprojektowana zgodnie z filozofią troszeczkę może luksusu. I nie tylko jedna główna sypialnia rodziców posiada ciekawą przestrzeń i okna, ale jak widzicie, po tym oknie i tych oknach, które znajdują się za mną, każda sypialnia w tym budynku ma dużą witrynę do swojej dyspozycji. To też bardzo zmienia odczucie tego pomieszczenia.
Kompleksowe wsparcie Kuby i Kacpra pomaga na wielu płaszczyznach. Czy to niwelowanie kosztów w trakcie budowy, czy rozwiązywanie sporów i konfliktów na terenie budowy, czy też negocjacje przy zamawianiu materiałów budowlanych i różnego rodzaju innych przeszkód, które mogą się pojawić w trakcie realizowania takiej inwestycji.
Zakres naszych usług staramy się zawsze dostosowywać do potrzeb naszych klientów i dlatego na tej inwestycji, na prośbę klienta, nasza usługa ograniczyła się do jednego przyjazdu raz na kwartał oraz zdalne doradztwo i uczestnictwo w fazie przedinwestycyjnej. Dzięki temu klient mógł uzyskać audytora zewnętrznego, którego świeże oko, pomimo oczywiście nadzoru technicznego, który był tutaj na budowie w postaci kierownika budowy i inspektora nadzoru inwestorskiego, był powiedzmy dodatkową siecią do przesiewania ewentualnych błędów i uchybień. Zawsze łatwiej jest osobie z zewnątrz, ze świeżą głową podejść czy wypatrzyć pewne nieoczywiste błędy. I tak tutaj wielokrotnie się trafiało, że kiedy trzeba było sprawdzić faktury na, na gorąco, na szybko, czy właśnie raz na kwartał przyjeżdżając znaleźć jakieś drobne uchybienia, my tutaj swoją funkcję pełniliśmy w stu procentach. Inwestycja ze względu na skalę została podzielona na etapy. W tej chwili w fazie realizacji znajdują się trzy budynki dwulokalowe. Jeżeli chodzi o wykonany zakres, jest to stan surowy otwarty z częściowym zakończonym dachem. Na budynku za nami są w tej chwili montowane okna, więc zmierzamy do stanu surowego zamkniętego. Tutaj warto wspomnieć o wykonawcy, który niestety poległ ze względu na skomplikowanie bryły tego budynku. Na szczęście udało się praktycznie kontrakt zakończyć i jedyne co, co pozostaje kwestią sporną, są to wykończenia dachów. One są w tej chwili wykonane w około, w około sześćdziesięciu procentach na całej inwestycji. Udało nam się znaleźć już wykonawcę zastępczego, który dokończy ten zakres. Tutaj pomimo wielu prób i szans dla wykonawcy nie udało się dowieść tego tematu w terminie i w zakładanej jakości, stąd też decyzja inwestora o zmianie tego wykonawcy. Projekt w Zieleniewie należy do tych skomplikowanych, nawet bardzo skomplikowanych, wymagających dla wszystkich uczestników procesu. Nasz inwestor wykazał się ogromną odwagą, ale nie zabrakło mu również rozwagi. W krytycznej sytuacji, kiedy rynek drastycznie się zmienił przez wojnę w Ukrainie i wszystkie inne zewnętrzne czynniki, które miały miejsce przed i w trakcie, na chłodno dokonał kalkulacji i podjął świadomą decyzję o zmianie strategii sprzedażowej. I tak, budynki, które znajdują się w tle, e, oczywiście będą stanowiły część całego przedsięwzięcia inwestycyjnego, ale część obiektów zostanie przeprojektowana, jest w trakcie przeprojektowywania na troszeczkę mniejsze metraże. Także tutaj bardzo rozważnie klient podszedł do tematu sprzedaży, wiedząc, że zróżnicowanie produktu pozwoli na zdywersyfikowanie typów klientów, którzy będą zainteresowani zakupem nieruchomości w tej inwestycji. Uważam, że świadczy to o dużej dojrzałości i pomimo ogromnych ambicji, których efekt widać za mną, ludzie, z którymi pracujemy, potrafią stąpać twardo po ziemi i podejmować świetne biznesowe decyzje. Życzę sobie jak najwięcej klientów, którzy są tak świadomi swojej roli jako deweloperów w branży nieruchomości. Na dzisiaj to już wszystko. Bardzo serdecznie Wam dziękuję, że przeszliście się ze mną po tej budowie. Dajcie znać, co sądzicie o tej architekturze. Dajcie znać też, czy ktoś z Was może ma doświadczenia w zachodniopomorskim województwie z inwestycjami. Oczywiście interesuje nas, nas jak idą Wasze realizacje. Zostawcie lajka, jeżeli się podobało. E, widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, na razie.